Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj ogarnianie miskantów, jak robię kompost, przygotowywanie grządki pod marchewki. Zapraszam do oglądania. Jak możecie zauważyć, miskant na początku lutego nie jest już w najlepszej kondycji. Zaczął się powoli obsypywać. Dlatego też postanowię wykorzystać ten moment na trochę ładniejsze pogody dzisiaj, aby zgrabić to, co odpadło i dodać te liście i łodygi, które się łamały i leżą na ziemi, na trawniku, do kompostu. No to do dzieła. <laughs> Dosyć sporo jest tych liści. Trzeba dosyć dobrze zebrać z trawnika przede wszystkim, żeby nie zaczęła powstawać pleśń śniegowa. Znaczy pleśń śniegowa, tak się w skrócie to nazywa, ale to są grzyby, które generalnie zamordują nasz trawnik, jeżeli cokolwiek będzie w nich leżało i będzie troszkę wilgotnych warunków, a w tym wypadku są to te liście e, właśnie z trawy, z miskanta. E, jesienią zgrabiałem liście, które odpadły, opadły z drzew. E, no nie uniknąłem tej pleśni. Tutaj świeży trawnik, e, trochę jeszcze jakichś tam rzeczy było gnijących sobie, powiedzmy to, które się nie rozłożyły przed zimą. No i ten trawnik jest zarażony, ale na wiosnę będę go ratował, a nie ma co pogarszać sytuacji i zostawiać po prostu tego. Akurat taka ilość trawy przyda mi się do kompostownika. Za chwilę Wam pokażę dlaczego. W tym miejscu chciałbym pokazać Wam moje kompostowniki. Są to kompostowniki w ilości dwóch sztuk, skręcone z palet po prostu, takich metr dwadzieścia na osiemdziesiąt centymetrów. Bardzo prosta konstrukcja, skręcone długimi wkrętami, łatwo zdemontować, łatwo odkręcić ścianę, żeby na etapie, kiedy będę wyciągał ten kompost, czy będę go przerzucał. Rozważam zainstalowanie trzeciego kompostownika, akurat w tym miejscu, gdzie stoi kamera, mam miejsce na jeszcze jeden kompostownik, ale zobaczymy, jak będzie w tym roku wyglądała sytuacja z przerabianiem się tego wszystkiego. A chciałbym to troszkę przyspieszyć, I myślę, że no, na razie się wstrzymam z montażem trzeciego kompostownika. A powiem wam dlaczego. Do tej pory stosowałem metodę leniwą kompostowania. Była to metoda polegająca na wrzucaniu wszystkiego, co miałem i nie patrzeniu, czy jest to zielona materia, czyli azotowa, czy to jest brązowa materia, czyli tam węglowa. Po prostu wrzucałem. Łącznie jest tak, że nie, nie rozdrabniałem jakichś tam gałęzi i patyczków. Wszystko to się naturalnie tutaj rozkładało. No i generalnie bardzo wolno ten proces zachodził. Zaraz Wam pokażę, ile kompostu <laughs> udało mi się przez cały sezon nazbierać z jednej komory. No i chciałbym to przyspieszyć, zwłaszcza że nie chcę już używać takiej ilości nawozów, więc tutaj kompost będzie moim podstawowym takim narzędziem do pracy. I teraz tak, jak ja stworzyłem tutaj na przykładzie tej komory kompost, czy kompostownik. Tak, ten kompostownik teraz w ostatnich dwóch tygodniach został opróżniony całkowicie, dlatego że kupiłem na O L X um, obornik króliczy. W takich oto workach osiemdziesięciolitrowych jest to słoma z bobkami, no i z moczem króliczym. Jest to materiał bardzo fajny w ogrodnictwie, bardzo pożądany. Zawiera fajne proporcje azotu, fosforu, potasu, wapnia, no plus tej całej słomy, która tutaj pomaga nam budować tą próchnicę. No i generalnie te warstwy są stworzone tak. Cały wierzch kompostownika, który tu był, ściągnąłem, wyrzuciłem na bok po prostu. I w momencie, kiedy ściągnąłem ten wierzch, wybrałem cały kompost, rozrzuciłem go sobie już na grządkę. No i miałem masę materii, która jeszcze nie jest rozłożona, typu tych kijków właśnie, tych badylków, no to no wiadomo, nierozrobiona, nierozrobione odpadki dłużej się będą rozkładały. No ale postanowiłem wypróbować metodę takiego szybszego kompostowania, trochę bardziej na ciepło, bym powiedział. Nie będzie to metoda na gorąco, ale coś pośredniego wymyśliłem. Zaraz wam opowiem dokładnie, o co chodzi. I tak budowałem te warstwy. Była warstwa, e, taki worek wrzucałem na jedną warstwę. E, tu była warstwa właśnie tej słomy z bobkami, potem warstwa tego, co mi się nie rozłożyło. I tu tak jest tych warstw, nie wiem, pięć albo sześć. Wrzuciłem pięć worków e, tego obornika króliczego. No i tego, co było, tak? No i w tym momencie mam już tu taką kanapkę e, fajną. E, nie wiem, czy się nagrzała, no ale jak było trochę chłodniej, widać było, że lekko paruje, więc coś tam się dzieje. E, to już trochę osiadło. Tutaj była górka gdzieś dotąd, czyli tak jakby jedna warstwa klapła. E, no padało też trochę, więc e, możliwe, że to pod wodą trochę się tam poukładało. No a dzisiaj dzięki temu mam możliwość pokazania Wam, e, jak tworzę taką warstwę z uwzględnieniem nowej wiedzy, którą zdobyłem i chciałbym się z Wami tą wiedzą podzielić. A mianowicie, Znalazłem taki produkt, a właśnie grupę produktów. Są to emy, naturalne, aktywne mikroorganizmy. To tak naprawdę są jakieś tam enzymy, bakterie. Tutaj mam napisane kwasu mlekowego, bakterie fotosyntetyczne, fotosyntetyczne, o, drożdże, azotobakterie. Generalnie jest to produkt pomagający w rozkładzie, w tworzeniu humusu, w przerabianiu całej tej materii. W rolnictwie jest stosowany szeroko jako taki wspomagacz rozkładania resztek pożniwnych. Ludzie, którzy tam zbierają obornik bydlęcy, który tam później rozrzucają na pola, też go stosują, aby po prostu uniknąć brzydkich zapachów. Też często podaje się te emy zwierzętom, zwłaszcza bydło, kiedy jest tam w etapie rozwoju, zaraz po ocieleniu się jałówki. Często właśnie cielaki mają biegunki i z tego co widziałem, rolnicy, którzy zaczęli podawać te emy cielakom, zauważyli, że tych biegunek jest coraz mniej i przez to to bydło jest zdrowsze i też rzadziej tak jakby pada, no bo biegunki, jakby tak poczytać, są często przyczyną właśnie tego, że te cielaki nie przeżywają. No ale dobra, postanowiłem te emy zastosować u siebie w oborniku, w kompostowniku i mam nadzieję, że przyniosą skutki pozytywne, polegające na tym, że to wszystko mi się będzie bardzo fajnie rozkładać szybciej i też bez żadnych dodatkowych wspomagaczy. Dodatkowo wyczytałem trochę o właściwościach kawy, która jest tak jakby fajną substancją przyspieszającą kompostowanie. Zawiera dużo azotu w stosunku do węgla, tam chyba było dwadzieścia cztery do jeden węgiel do azotu. I szczególnie na zagranicznych materiałach widziałem, że polecana jest kawa do przyspieszania procesu kompostowania. Dlatego też postanowiłem zainicjować taką akcję w sumie u siebie w pracy. Przyniosłem taki, no, poleciała konewka, wiatr wieje. Na bok ją wezmę. Taką akcję fusy z ekspresu. U mnie w pracy trochę osób pracuje, jest ekspres i fusy, zauważyłem, są wyrzucane do bioodpadów. Później zakład komunalny to odbiera, no ale generalnie dlaczego mamy to wyrzucać, dlaczego oddawać na śmietnik, gdzie można to wykorzystać? Postanowiłem, że przyniosę do firmy taki śmietniczek i przez w zasadzie trzy dni jak stał, uzbierało się tutaj no, dobry kilogram takich fusów mokrych i będę je chciał wykorzystać. Zbieram też fusy w domu.
E, od jakiegoś czasu i tak nazbierałem też, e, nie wiem, takie dwie garstki dobre tych fusów przez dwa tygodnie. E, jak wiecie, zbieram też skorupki z jajek, czyli potłukłem skorupki, wziąłem te fusy i wymieszałem w worku. Powstała mi taka mieszanka rozbitych skorupek i fusów i do tego wlałem właśnie te mikroorganizmy. I wlałem je dlatego, żeby już je zaszczepić tutaj i to sobie tak od wczoraj tutaj leży, leżało w ciepełku. Mam nadzieję, że te mikroorganizmy już w tych fusach, w tych skorupkach się zadomowiły. I wykorzystam je właśnie też, żeby tutaj zaszczepić tą całą florę, co powinno pomóc mi w przyspieszeniu kompostowania, tak? Dobra, dlatego teraz pierwsze co zrobię, pierwsza warstwa moja będzie na sam spód, to będzie warstwa właśnie z tymi mikroorganizmami. No miałem trochę mało eko, ten worek foliowy, ale no nie miałem nic innego akurat, żeby zabrać. Już teraz będę bazował na tych pojemniczkach, które będę po prostu mył. O, to sobie z boku położę, żeby do plastików dać. O, proszę. Tak to wygląda. Skorupki jajek właśnie z fusami. Dobra. I teraz po prostu sobie to tutaj, o, w ten sposób wysypię. To jest moja taka warstwa, tak jakby bazowa. I teraz to w następnym kroku zrobię. Mam normalne odpadki kuchenne. Są to odpadki z obiadów. Może nie będę opisywał dokładnie co tam jest, ale na pewno jakieś obierki z ziemniaków, jakieś mandarynek parę nawet starych jeszcze ze świąt, zeschniętych. E, widać kapusta. I to tutaj wszystko e, też tak jakby rozłożę, nawet jakieś banany. Ręcznik papierowy, nie martwcie się, to jest po prostu wycierane ręce z wody. Coś myłem, więc celuloza wiadomo, też tam te dżdżownice lubią. A i dodatkowo, jak już o dżdżownicach wspomniałem, uwielbiają fusy. E, a w zasadzie bakterie, które żyją na tych fusach, między innymi pewnie te emy. E, I dżdżownice, gdy mają te fusy, to właśnie na tych farmach często robali e, dorzucają tych fusów, bo one się po prostu lepiej czują. Te fusy też pomagają im swój układ pokarmowy oczyszczać. I po prostu, jeżeli jest opcja, że są fusy, no to te dżdżownice w pierwszej kolejności właśnie wybierają te fusy. No i dlatego też fajnie też dodać w jakiejś tam ilości na kompostownik. Dobra. Jak już dodałem tą warstwę tych swoich tutaj odpadków kuchennych, no to na wierzch wrzucę no, kolejną warstwę słomy, tak? Bo tu wcześniej były już gałązki na wierzchu jakieś wrzucone. E, także tu już trochę tej warstwy węglowej mamy zbudowanej. Teraz te odpadki to już troszkę węgla, trochę wiadomo azotu, ale teraz wpada słoma. E, słoma e, z bobkami.
Ten worek już się nie przyda, jest po oborniku i jest podarty, więc no i tak go muszę zutylizować, więc mm, no rozciąłem go po prostu. Mam nadzieję, że mi kamera się zaraz nie przewróci. Zaczął wiać silny wiatr. Oj, dobra. Zapowiadali w sumie dzisiaj, ten alert R C B był, yy, że coś ma się dziać z pogodą. No ale no nie spodziewałem się, że akurat się zacznie, jak ja zacznę nagrywać. I to pierwsze moje próby z kamerą i kurde, nie wiem, jak to się skończy. Dobra, jak widzicie, mam tu tą słomę i tą słomę po prostu już sobie tutaj tymi bobkami tak jakby tak o, rozłożę. Ta słoma już widać, ma w sobie w środku taki biały nalot, widać, fu, pyl. Ewidentna grzybnia, już tutaj się zaczął jakiś tam proces rozkładu. Bobki też są pokryte białym nalotem, także świadczy to o tym, że to pracuje i dobrze, że pracuje. Też na pewno tu są jakieś te już mikroorganizmy, które cały ten proces mi tu fajnie przyspieszą. Dobra, i w momencie, kiedy już mamy tą warstwę słomy, trzeba tą warstwę na pewno jeszcze dodatkowo będzie przykryć. I do tego posłużą mi zrębki. Zrębki, które jakby nie było w miejscu składowane. One sobie tu po prostu przez całą zimę leżały do tej pory. O, muszę ustawić z powrotem aparat. Dobra. Ale zanim jeszcze dam tą warstwę tego, tych zrębek i, i resztę warstw, to dodam jeszcze kolejną warstwę fusów. Tu jest więcej tych fusów, po prostu rozrzucę je tak samo jak te ze skorupkami jajek. No i też wiadomo, skorupki jajek dużo wapnia mają. Nie będę musiał wapnować ziemi, jak będę miał już taki nawóz z dosyć wysokim P H. O, w grzebie to fu, rękawiczka mokra. No. A to po prostu opłuczę zaraz wodą z wiadra i będzie gites. Dobra, i teraz co? Przydałoby się wrzucić trochę tych zrębek. Ja tu użyję sobie wideł. O. Też na pewno jakieś już grzybki pracują, bo jest biały nalot. O. Tak, rzucę. Nie za dużo, bo jeszcze jedna warstwa będzie na wierzch.
O, jeszcze jedna. Teraz tak ważne, żeby przykryć tą warstwę bobkami, ponieważ azot ucieka do atmosfery. I teraz jeżeli nie przykryjemy tego, to po prostu te bobki nam odparują. Ten cały mocz króliczy nam odparuje. I tego azotu będzie dużo mniej. I dlaczego go marnować, tak? I tu widzieliście, przed chwilą zbierałem jeszcze z miskanta te łodygi i liście, które opadły. I to wszystko fajnie tutaj dam na wierzch. W ten sposób, żeby przykryć dodatkowo. Deszcz spadnie, to to jeszcze nam zmoknie, więc to oklapnie. O. I tak oto przygotowaną warstwę zostawiam. Mogę mm, rzucać już kolejną warstwę, układać, no ale materiałów póki co nie mam, więc nie będę tego robił. Ale tu Wam pokażę jeszcze, co zrobię na wierzch. Po prostu e, kompost potrzebuje jeszcze wilgoci dodatkowo. Z uwagi na to, że to nie jest jakoś bardzo mokre wszystko tutaj. E, fajnie by było podlać. I tutaj mam wodę w wiadrze i tą wodę wleję do konewki. Tak. Nie wleję wszystkiego, bo sobie jeszcze opłuczę przy okazji tutaj kosz z tych wszystkich fusów. One też sobie głębiej tam wlecą dzięki temu. Proszę. I zawiozę w poniedziałek do firmy, postawię i niech się zbiera od nowa. I teraz jeszcze dodatkowo do tej wody wleję trochę tych mikroorganizmów, a to dlatego, że za chwilę Wam pokażę, jak przekopuję grządkę pod marchewkę i też będę chciał tam te resztki pożniwne po prostu tymi emami podlać, żebym miał na pewno za ten w dwa miesiące niecałe w tym momencie już przygotowaną ziemię, żeby tam wszystko się rozłożyło. No i tutaj trochę zamieszam. O, jeszcze zabiorę ten plastik ze śmietnika. Nie wiem, wypadł. I to wszystko tutaj jeszcze podleję po prostu tymi emami, nawilżając przy okazji to, co tu wrzuciłem. O, widać, że już trochę te liście siadają. O. I tak przygotowany kompost, czy to jest tak jakby warstwę kompostu zostawiam i ona sobie tutaj zaczyna pracować i tworzyć mi kompościk, który będzie fajnym pożywieniem dla mojej gleby, fajnym pożywieniem dla moich roślinek. Dobra, przenieśmy się teraz może dalej. Zacznę przekopywać grządkę, bo pogoda się coraz bardziej psuje, coś co chwilę słońce, co chwilę wiatr, nawet grad przed chwilą padał, żeby po prostu zdążyć zrobić wszystko, co miałem zaplanowane.
W tym miejscu chciałbym Wam pokazać grządki, które zacząłem przygotowywać zgodnie z planem moim, który widzieliście na ostatnich filmach. Tutaj już na jesieni miałem przygotowany czosnek posadzony. Na tym jest już tutaj naokoło warstwa zrębek w ramach przygotowywania ścieżek. No i warstwa górna, no to jest taka lepsza ziemia kompostowa, aby po prostu się tam wchłoni, wchłaniała przez całą zimę. Tutaj wiadomo, w tamtym roku były kapusty, były ogórki, więc troszeczkę mi to wyjałowiło. Mam nadzieję, że ten poplon, który tu był i właśnie ten kompościk tu trochę pomoże. Tam wzdłuż płotu widzicie, to jest warstwa kompostu wrzucona na ścięty poplon. To jest to, co udało mi się wygrzebać z jednej komory. Widzicie, nie jest to jakoś bardzo rozłożony ten kompost. Czy jest dużo takiej już próchnicy, ale jest jeszcze trochę łodyg jakiejś z kukurydzy, czy ze słonecznika, czy jakiejś badyli. No i właśnie to wszystko tutaj jest. No i jak widzieliście, miałem tu zaplanowane jakieś kapusty, jakieś fasole. Także to nie będzie przeszkadzało tym roślinom, a będzie fajną ściółkę tworzyło. Tutaj jest tak kilka centymetrów tego kompostu wrzuciłem. I patrząc na to, ile to miejsca zajmuje, znaczy tak objętościowo ten jeden pasek, to tutaj tych pasków jeszcze dziesięć wejdzie. Patrząc po szerokości, czyli jak ja zużyłem gdzieś tak jedną czwartą pojemnika, znaczy jedno, jedną czwartą kompostownika tego kompostu, to generalnie powinny mi dwa pełne kompostowniki wystarczyć, żeby w ciągu roku tutaj przykryć całą ziemię. I mam nadzieję, że taki ten przyspieszony proces, który chcę teraz zastosować, pomoże mi uzyskać ten cel. Dobra, tutaj widzicie, już sobie ostatnio z metrówką <laughs> poleciałem, żeby w miarę równo było. Wyznaczyłem granicę miejsca, w którym będzie grządka na marchewkę, cebulę i pietruszkę i też tutaj będę lekko przekopywał tą ziemię, a w jaki sposób zaraz zobaczycie. W pierwszej kolejności wykorzystam wodę, którą przed chwilą nalałem do konewki, gdy podlewałem kompost, i zaszczepię po prostu te mikroorganizmy emy na tych resztkach poplonu, które tutaj zostały, aby po prostu one mi się tutaj bardziej efektywnie, w teorii przynajmniej, rozłożyły. Jak już wiecie, podlałem po prostu też tutaj wszystko na jesieni jeszcze, przy ścinaniu poplonu, Active Humusem. Jest to też coś na zasadzie tych mikroorganizmów, ale w połączeniu z e, wermikompostem. Chyba tak. Jest to też fajna opcja, jeżeli chodzi o użyźnienie ziemi. E, też e, podłapałem ten pomysł po prostu na kanałach rolniczych, gdzie po prostu to jest środek, który pomaga e, odratować mniej zasobne pola, gdzieś tam klasa szósta. E, I podobno pomaga to bardzo na, e, znaczy pomaga, wpływa bardzo korzystnie na e, utrzymanie wody w glebie. Tak, czyli gdzieś tam jakoś to działa w ten sposób, że ta ziemia jest w stanie więcej tej wody zatrzymać, nie wypłukiwana jest ta woda, znaczy nie wypłukiwana, nie ucieka tak bardzo ta woda. I to mnie też skłoniło, ponieważ no tutaj nie ma zamiaru podlewać tyle co w tamtym roku. Chciałbym, żeby ta cała ściółka i te wszystkie moje działania tutaj to pomogły mi utrzymać tą wodę. I mam nadzieję, że to się uda. A przy okazji po zastosowaniu tego Active Humusu ziemia fajnie zrobiła się tak jakby mięciutka. Tu Wam pokażę na przykładzie po prostu tym, który mam. Bez większego wysiłku po prostu szpadelek wszedł w ziemię. No nie będę wykopywał po prostu tej ziemi, bo tutaj będę tylko warstwę wierzchnią przekopywał. No ale jak widać nie ma problemu, gdzie tak naprawdę w pierwszym roku, jak ja tutaj się męczyłem z przekopywaniem, to tylko ja i moja żona wie, ile tu roboty z tym było. No teraz w ogóle jest inna historia. Dobra, to ja biorę się za tak jakby przerzucanie tej warstwy wierzchniej, dosłownie tak na do dziesięciu centymetrów, żeby tylko obrócić. O, w ten sposób. I wrócę do Was. E, ok. E, przerzucenie, bo to nie można nazwać przekopaniem tej ziemi, e, zajęło mi jakieś dziesięć minut, może mniej. Tak naprawdę ziemia jest bardzo miękka, ścinałem tylko wierzchnią warstwę i obracałem ją. E, więc dosyć szybko, fajnie poszło. Jestem mega zadowolony. Dodatkowo, żeby nie zostawiać tej ziemi odkrytej, e, przykryję ją, wyściółkuję słomą. Ta słoma jest to słoma, słoma żytnia. E, kupiłem też od e, rolnika. E, na jesieni mam kilkanaście kostek, więc e, przykryję tu cały ten teren, tak żeby nie zostawiać tej ziemi e, odkrytej. E, na wiosnę, jak już będę e, siał marchewkę, cebulę e, i pietruszkę, po prostu odgarnę te miejsca, które mi trzeba, wygrabię to. Na słoma posłuży dalej do ściółkowania, ewentualnie wyłożeniu ścieżki, jeżeli nie będzie mi tu potrzebna. Ok, sznurki zabieram, przydadzą mi się do czegoś, żeby związać. No, a teraz rozgrabię po prostu taką jedną kostkę. To mała kostka e, słomy, siedemdziesiąt na czterdzieści.
Po prostu rozrzucę w ten sposób, żeby ta ziemia była osłonięta przed wiatrem, żeby nie zachodziły te jakieś tam procesy erozji, żeby te wszystkie żyjątka mi tu przeżyły, nie? No i w ten sposób tu całość przykryję. O. Mam szczerze nadzieję, że takie właśnie budowanie, odbudowywanie gleby da pozytywny efekt i raz, że nie będę musiał stosować jakichś tam polepszaczy, tych nawozów mineralnych, i dwa, nie będę miał problemów z jakimś robactwem, z grzybami. Te wszystkie pozytywne mikroorganizmy wyprą mi te negatywne i tak naprawdę nie, nie będę się z tym pierdzielił, nie? O, proszę. Ta kostka to za dużo nawet, ale dobra, grubsza warstwa też będzie ok, tak? Po prostu nadmiar po, później ściągnę. No i w ten oto sposób zagłuszę chwasty, osłonię ziemię i same plusy. No poza tym może, że trochę tego żyta mi się wysieje z tych <laughs> niedomłóconych kłosów. No ale to się będę martwił później o to. Mam nadzieję, że nie będzie to jakieś uciążliwe, po prostu zetnę i tyle. Że to to nie chwast przecież, nie? O. I tak to zostawiam. Już tego nawet nie podlewam. Mam nadzieję, że wiatr mi tego nie rozrzuci jakoś bardzo. O, rozwaliłem grabki. Dobra. Tak to wygląda. Co mogę wam dzisiaj jeszcze więcej powiedzieć? No nic wam nie powiem, muszę kończyć nagrywanko. I tak filmik wyszedł dłuższy niż planowałem. No ale mam nadzieję, że ten sposób prezentowania treści będzie dla was e, przyjemniejszy do oglądania. Ja nie ukrywam, że mi wygodniej postawić kamerę, aparat w tym przypadku do nagrywania, e, a nie chodzić z nią w kółko, trząść, tylko po prostu mam wolne ręce. E, mikrofon też jest świetny. Mam nadzieję, że jakość nagrywania też będzie świetna. <laughs> Ale to sprawdzę dopiero jak wrócę do domu. Mam nadzieję, że nie będę musiał dogrywać dźwięku osobno. Dobra, to co? Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Hej!